Hejka, z tej strony Julia, witam Was w Dzień Chomika. Życzę wszystkiego najlepszego dla Waszych chomisiów. Mikiemu przygotowałam parę niespodzianek na ten dzień i również dzisiaj w tym vlogu pójdziemy na giełdę Geo Expo. Jest to taki event związany z terrarystyką oraz również minerałami i nie tylko, więc zapraszam Was do oglądania. Mikuś, zaczepiasz? Chcesz się bawić pewnie? No, super. Jak widzicie, Miki przed chwilą wstał. Teraz siedzi w jednej z kuwetek, dokładnie w domku ceramicznym. Więc zobaczymy, co będzie robił później. Widzę, że Miki dzisiaj w swoje święto jest aktywny, jest siódma trzydzieści i no, pokazuje się, więc fajnie. Je jeszcze śniadanie z wczoraj, potem oczywiście zrobię mu nowe, ale niech jeszcze doje tego. Stwierdziłam, że wykorzystam moment, kiedy Miki nie śpi, więc robię mu sesyjkę na chomiczym kocyku, który dałam na łóżko, dopiero nadal mam kołdrę, ale no wiadomo, że dopiero wstałam. Em, tutaj tak to wygląda. Rok temu były dwa duże pluszaki, bo mam dużo chomiczych akcesorii, dosłownie mam tego pełno. Tym razem użyłam takich dwóch małych chomiczków i takiej deseczki, żeby Miki nie dobrał się przypadkiem do kocyka. Na razie dałam mieszankę ziaren. Jeszcze teraz dam taki grysik ziołowo-warzywny. Muszę dać jakieś ładne kawałeczki różnych przysmaczków. O tak, zostawię mu. I jeszcze dam Mikusiowi paprykę czerwoną liofilizowaną. Nie będzie taki kawałeczek. Myślę, żeby dać mu jakąś niespodziankę, w sensie na przykład coś, co dostaje rzadziej. Tak teraz patrzę na te rzeczy. O, dawno nie miał dyni liofilizowanej, ona aż tak słodka nie jest, a jakby jest to coś, co też dostaje rzadziej, to może taki prezencik mu się spodoba. Wybiorę jakiś ładny kawałek, ten jest spoko. No dobra, no to teraz jeszcze tylko wyciągnąć Mikusia. Miki pije wodę, więc za chwilkę go wyciągnę, jak skończy pić. No, jak widzicie, zadowolony ze świętowania, takie pyszności dostał z okazji swojego święta. Za chwilę już pewnie będzie uciekał, więc trzeba będzie go odłożyć, żeby się do kocyka nie dobrał. Teraz czas na zakroplenie oka, robimy to we dwójkę, bo z nim jest ciężko, bo tak nadal ma niestety chore oczko, jest już progres. Teraz trzeba to ogarnąć, póki właśnie nie śpi. Lekarstwo pięknie podane. Mikuś jeszcze cieszy się jedzonkiem, którego trochę mu dołożyłam. I za chwilę wróci do swojego lokum. Odłożyłam go z tym deseczką do lokum. No i teraz sobie tu siedzi, a już widzisz, że coś nie gra. No, Mikuś, jesteś już odłożony, on chyba nawet nie wie. Ale tak zostawiłam go, niech poje chwilę te smaczki, zanim będzie miał śniadanie. Chociaż chyba już będzie chciał iść. <laughs> Ale słodki. Chomiś, gdzie idziesz?
No, niezdecydowany jesteś. Zostajesz tu, co? Bo wziął coś teraz. Pora zrobić śniadanie Mikiemu. Jest godzina tak powiedzmy ósma dwadzieścia, więc myślę, że to całkiem dobra pora. No, Miki dużo zjadł tego. Chyba będę musiała całą deskę wyciągnąć, to wam zaraz pokażę efekt końcowy. I teraz czas na dobór jedzonka. No, zaczniemy oczywiście tradycyjnie od karmy podstawowej. No i później do drugiej miseczki też dam jakieś inne urozmaicenia. Zrobiłam mu już karmę, to teraz ją odłożę. No i tak się prezentuje druga część śniadania. Nie mówię, co tutaj dałam, bo jest tego naprawdę dużo. Głównie jakieś mieszanki ziołowe, parę ziół osobno, ale też różne takie grysiki. Jeden nawet ten, co dostał on też rano. Plus jakieś warzywa też się trafiły, więc teraz odłożę mu. Właśnie teraz będę się szykować już na ten event. Niestety tej cudownej bluzki z chomiczkiem, którą ubrałam z okazji Dnia Chomika, nie będę mieć teraz, bo byłoby mi po prostu za zimno. I teraz pokażę Wam, co ubiorę. W sumie nic specjalnego, bo zwykły, miętowy, ale bardzo ładny t-shirt. Do tego takie szare, no bardziej bliżej czarnego spodnie. I najważniejsza rzecz w tym evencie, czyli biżuteria. Ja mam sporo biżuterii z kamieniami, wisiorki, pierścionki, bransoletek to w ogóle jeszcze więcej. I muszę coś dobrać, żeby <laughs> jakoś się zaprezentować. Myślę, myślę, ale mm, właśnie dawno nie miałam, a bardzo go lubię. Em, taki wisiorek jest bardzo fajny. No, będę musiała się na coś zdecydować. Ciężki wybór, ale wcześniej już miałam dzisiaj ubraną tą, ona mi się podoba, te kolory, więc chyba nią we-, ją wezmę. I jeszcze bym wzięła taki oto pierścionek. Tak się to prezentuje. Ja już w miarę gotowa, jeszcze tylko perfum, który w ogóle strasznie zlewa mi się z kolorem bluzki. No i już jesteśmy pod spodkiem. Za chwilę będę już przy wejściu. Są dwa eventy chyba osobno, zobaczymy. Na pewno idziemy na ten z minerałami. Jeśli jest tutaj wasze miasto, to możecie się wybrać. Macie tutaj daty. Może akurat ktoś z was będzie chciał się wybrać na ten event.
Ale piękny. Różne rzeczy do akwarium możemy popatrzeć. I też dla gryzoni są jakieś miski. Żeby Marcie kupić taką grotę kiedyś. Mhm. Bo mi jej się podobała taka grota. O, czyli tutaj właśnie pod te egzotyczne różne. Fajnie. Ej, patrz, jaki bluszcz. O, jest ściółka też różnego typu. Tak myślę pod akwaria żółwi, bo niektóre rzeczy naprawdę fajne. Się patrzy, jejku. I teraz jesteśmy na drugiej części, czyli na tą, na którą najbardziej czekałam, czyli kamienie. Właśnie wyszłam, kupiłam naprawdę dużo rzeczy. Na tą ze kwiatami nie idziemy, więc teraz może pójdę do jakiejś kawiarni, jeszcze nie jestem pewna, ale naprawdę kupiłam fajne rzeczy, które ja potem Wam pokażę. No tak, już wróciłam do domu, pokażę Wam rzeczy, które kupiłam, więc może zaczniemy od handmade'u i jest to taka, uwaga, uwaga, sowa makrama. O, zobaczcie, tak ona wygląda, jest zielona, będzie wisieć w salonie. Następnie mamy kamienie, tym razem kupiłam tylko trzy. Kiedyś na te giełdy jeździłam tylko z powodu kamieni, ale kolekcja jest na tyle spora, że większość ich, które tam były, po prostu posiadam, ale tych akurat nie mam. Możecie zobaczyć, jakie są prześliczne w ogóle. Jeszcze dwa.
Naprawdę bardzo unikalne są. Zawsze też dobieram jakieś ładne okazy, bo wiadomo, nie ma dwóch identycznych. A oto ostat-, ojejku. <laughs> Oto ostatni. Tak się prezentuje. Moim zdaniem jest bardzo ładny. Czas na biżuterię. Mamy tutaj bransoletkę. Tak wygląda. Jest naprawdę unikalna. Przypomina mi trochę węża, nie wiem czemu. Tak wygląda na ręce. Jeszcze nie ucięłam metek tych rzeczy. Tutaj są takie kolczyki. Naprawdę na mnie robią duże wrażenie. Moim zdaniem są prześliczne. Spójrzcie tylko na te kolory. Kolejne kolczyki, tutaj właśnie takie bardziej handmade. I one są akurat na prezent. Nie zdradzam dla kogo, bo może ta osoba to ogląda. Moim zdaniem są po prostu urocze. Teraz przejdziemy na, ojejku, <laughs> na wisiorki. Więc tutaj mamy wisiorek taki z kwarcu różowego. Jest to serduszko. Ja ogólnie kocham wisiorki tak, tego typu z kamieniami. Zawsze na podróże dużo takich biorę, bo wyglądają ładnie, pasują mi do outfitów zawsze. Teraz tutaj są bardziej takie korale, trochę podobne do tej bransoletki z tego samego stanowiska. One również mają fajne kolory. Ja lubię takie kolory właśnie niebieski, zielony i ładnie się prezentują, więc super, że udało mi się kupić. Tam właśnie na tych giełdach zawsze jest duży wybór, można wybierać, dotykać, jest to naprawdę fajne. Czas teraz na pierścionki. Pierwszy jest takiego typu i jest on z, uwaga, uwaga, muchomorkiem. Zobaczcie. Ejku, muszę jakoś wam ładnie to pokazać. O, teraz widzicie, muchomorek. A drugi to jest taki typ, który ja uwielbiam. Nawet dzisiaj też taki miałam założony, czyli taki, co się fajnie naciąga. Wygląda, ma takie unikalne kolory, zawsze mam takie raczej pastelowe z tej serii, jakby tego typu, a ten jest taki w ogóle inny. Teraz coś, co bardzo polecam, jeżeli lubicie świeczki, które pięknie pachną, po prostu was te takie zapachy uspokajają, sprawiają wam radość, to koniecznie musicie zamówić takie na nasze fanaberie, naprawdę. Zobaczcie, tutaj jest ulotka. No to jest po prostu arcydzieło, ja kocham zapachy, naprawdę ten sklep produkuje mega fajne te rzeczy. Pokażę wam jeszcze tutaj, jakie są jeszcze takie o zapakowane, które ja kupiłam. Są do wyboru różne rozmiary, duże, małe, średnie, to są chyba średnie, ale te zapachy naprawdę są obłędne, więc jak będziecie kiedyś na tej giełdzie, albo chyba też można internetowo, to naprawdę koniecznie, koniecznie. I tutaj mam opakowania takie eleganckie, czarne, jeśli chodzi o ten rozmiar. I w ogóle zobaczcie, jak fajnie pakowane. I patrzcie, tak się prezentuje. Naprawdę wygląda ładnie, ale ten zapach to... No szkoda, że wy tego nie czujecie, ale naprawdę byście się zakochali. Są różne, takie słodkie, orzeźwiające, uspokajające. Ja lubię orzeźwiające. Ta też taka właśnie jest. Na razie odkładam, potem postawię. Jeszcze mamy drugą z naszych fanaberii. Ojej, tam coś padło.
No, ta jest też naprawdę super. Otwieramy. Fajnie można ją w ogóle przechować, że są te pudełka. O, zobaczcie. Czy to nie wygląda fajnie? Mi się podoba, takie naturalne, naprawdę. A ten zapach przebija wszystko. Więc to jest moja taka świeczkowa polecajka. Naprawdę, jak lubicie świeczki i lubicie testować z różnych miejsc, to naprawdę warto. Ostatnia rzecz, czyli z Dzikie Twory. Um, oni jakby robią ze znaczków pocztowych z lat pięćdziesiątych do dziewięćdziesiątych. Um, tutaj też są ich sociale, możecie też zobaczyć. Um, I tutaj są właśnie takie robione z tego broszki, wisiorki. I tutaj mamy taką piękną broszkę z kwiatkami. Naprawdę ten model był zdecydowanie najśliczniejszy. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda całość. Możecie przyglądać się. Moim zdaniem udane zakupy. Ja lubię te giełdy od czasu do czasu, bo naprawdę można tam cudowne rzeczy znaleźć. Ok, teraz wróciłam do pokoju i ustawię te nowe minerały oraz biżuterię. Zacznę od tego kamienia. On jest taki trochę różowawo-fioletowy i myślę, że tutaj będzie dobre miejsce dla niego. Albo go obrócę drugą stroną. O tak, będzie ładnie. Więc tutaj jest ten kamyczek, dałam go w tym miejscu. I już na tej podkładce dałam tego oraz tego. Pokażę Wam jeszcze kolekcję w skrócie. I teraz pora na umiejscowienie nowych wisiorków. Jeszcze pierścionek i bransoletka. Teraz znalazłam chwilę, żeby pograć i pogadać z moją najlepszą przyjaciółką Olą. Możecie ją znać z kanału Zwierzakowe Stado, bardzo polecam. No i teraz tak pewnie przez godzinkę będziemy gadać i grać.
Zobaczcie, kto śpi. Główka mu wystaje z grzybka. No. Mikuś. Dobra, nie przeszkadzam ci. I Miki się już ukrywa do domku komorowego. A jednak chyba nie wstaje. Co, poszedł do domku, a teraz zaczepia. <laughs> No. Mikuś, idziesz spać? A ja nie wiem, o co mu chodzi. Mikuś, może spać pójdziesz?
No. Słyszę go, już w środku jest. Więc uznajmy, że poszedł spać.
To byłoby już na tyle w tym filmiku. Jeśli Wam się spodobał, zachęcam do zobaczenia moich innych filmów na kanale. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz coś po sobie. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. To pa!